Mirosław Baka, uhonorowany za wirtuozerię aktorską, tworzenie mistrzowskich, pełnokrwistych kreacji teatralnych i filmowych zbudowanych na emocjach, poprowadzonych szalenie precyzyjnie, świadomie, prawdziwie, swobodnie, które jednocześnie ogląda się ze ściśniętym gardłem. Mistrz sceny, wybitny aktor teatralny i filmowy, absolwent wrocławskiej filii Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Ludwika Solskiego w Krakowie. Gdy był jeszcze studentem, Krzysztof Kieślowski powierzył mu główną rolę w krótkim filmie o zabijaniu. Jego debiutem teatralnym była realizacja balu w operze Juliana Tuwima w Teatrze imienia Norwida w Jeleniej Górze. Po pierwszym jeleniogórskim sezonie od sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku po dziś jest aktorem Teatru Wybrzeże, w którym dzięki wybitnym kreacjom, uznaniu publiczności i krytyki oraz wyrazistej osobowości wypracował sobie pierwszoplanową gwiazdorską pozycję. Mirosław Baka zagrał w blisko siedemdziesięciu spektaklach na deskach Teatru Wybrzeże, a także na scenach warszawskich teatrów Polonia, Syrena, Komedia. Ma na koncie także kilkadziesiąt ról filmowych w produkcjach polskich i zagranicznych. Pracował z Krzysztofem Kieślowskim, Andrzejem Wajdą, Władysławem Pasikowskim, Andrzejem Barańskim, Wojciechem Wójcikiem, Waldemarem Krzystkiem. Laureat wielu nagród, w tym nagrody ZASP-u imienia Leona Schillera za rolę tytułową w Hamlecie w reżyserii Krzysztofa Nazara, nagrody na drugim ogólnopolskim konkursie na teatralną inscenizację dawnych dzieł literatury europejskiej za rolę tytułową w Tytusie Andronikusie w reżyserii Moniki Pęcikiewicz, nagrody imienia Aleksandra Zelwerowicza dla najlepszego aktora w dwa tysiące piętnastym roku za rolę George'a w spektaklu Kto się boi Virginii Woolf w reżyserii Grzegorza Wiśniewskiego oraz Grand Prix za rolę męską na sześćdziesiątych Kaliskich Spotkaniach Teatralnych za kreację Williego Lomana w Śmierci komiwojażera w reżyserii Radka Stępnia. W roku dwa tysiące czternastym został odznaczony srebrnym medalem Gloria Artis. Laureat Pomorskiej Nagrody Artystycznej za rok dwa tysiące drugi i dwa tysiące dziewiętnasty. Wielka Pomorska Nagroda Artystyczna jest swoistym zobowiązaniem do dalszej twórczej podróży, do realizacji kolejnych fascynujących postaci scenicznych i filmowych.